Kilka dni temu skończył się kolejny rok, kolejny rok pracy w Budziku. Niestety także kolejny rok pandemii, która w sposób oczywisty miała wpływ na pracę, na to, w jaki sposób funkcjonujemy w Budziku. Na szczęście ominęła na nasze dzieci i także opiekunów. Wśród pracowników było kilka zachorowań, ale no, jesteśmy wszyscy szczepieni, więc, więc to był łagodny przebieg i udało się także nie, nie rozprzestrzenić tego wirusa w, w Budziku. Natomiast poza tym praca była taka jak, jak, jak zawsze, czyli właściwie bez zakłóceń. No może takim jedynym zakłóceniem i przykrością dodatkową dla, dla nas tutaj było to, że nie mogliśmy korzystać tak, jak to bywało przed czasami epidemii, z wielu atrakcji kulturalnych, spotkań, występów, no bo jednak przez dużą część czasu byliśmy całkiem albo przynajmniej częściowo zamknięci. Natomiast w święta udało nam się, ze względu na to, że ograniczyliśmy <clears throat> te odwiedziny, ale do, do najbliższych, to znaczy współmałżonkowie opiekunów dzieci, rodzeństwo naszych dzieci mogło przez święta być, zresztą część z nich została dalej. Są to także wszyscy zaszczepieni i, i z ujemnymi wymazami są w, w gronie rodzinnym, więc w związku z tym te święta nie były takie smutne, jak mogły być, gdyby to było całkowite ograniczenie. Natomiast efektem naszej pracy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym były kolejnych dziesięć wybudzeń dzieci, także w tej chwili na koniec roku to jest już osiemdziesiąt dziewięć dzieciaków, które, które się obudziło. No i także jak gdyby no, pewnym, pewnym takim znakiem pełnej naszej pracy jest to, że rok dwudziesty pierwszy kończyliśmy w, w komplecie, to znaczy mamy piętnaście dzieci, które, z którymi w tej chwili cały czas intensywnie pracujemy. Także nie był to rok zły, nie był też ze względów właśnie tych pandemicznych najlepszy, ale z, z optymizmem wchodzimy w następny. Mamy nadzieję, że ta epidemia w końcu w tej pierwszej połowie roku naprawdę nas jako kraj, jako służbę zdrowia, ochronę zdrowia opuści i będziemy mogli już w pełni normalnie funkcjonować.